Siemaneczko! Z tej strony
Werka Aferka.
sporo osób pisało mi w komentarzu, żebym nagrała grę Poppy Playtime, która jest teraz mega popularna i z tego co widzę jest darmowa gra w Robloxie, tak więc dzisiaj ją nagram. A jeżeli chcecie, żebym nagrała oryginalną i płatną wersję Poppy Playtime, to zostawcie pod tym filmem dziesięć tysięcy łapek w górę. Jest dzisiaj ze mną moja kuzynka Milusia Klaudusia, bo sama to bym się bała w to grać, ale jesteś tutaj. Czemu tak po ciemku stoisz w takim kącie?
Hello! No bo to jest straszna gra, ja cię wystraszyć już próbuję na samym wstępie.
Okej. <laughs> Okay. Właśnie, czemu to tak ciemno jest? Dobra, mamy tutaj, no.
W ogóle ciemno jak ciemno, zobacz jak tu jest brudno, co to za liście?
No jesień jest, no to są liście. Liście, liście i jest fajnie. Ała, coś tutaj zrzuciłam, jakąś deskę. Powiedz mi w ogóle, gdzie ja jestem, co my mamy tutaj zrobić, bo szczerze mówiąc, wiem, że ta gra jest popularna, ale ja w nią jeszcze nie grałam i nie wiem, o co w niej chodzi. Tylko tyle wiem, że będzie nas coś straszyło, prawda?
To znaczy, wiesz, no, straszyło to za dużo może powiedziane. To jest taki pluszaczek, taki słodziaczek, który po prostu chce cię za bardzo przytulić, nie? I nie jesteś na to gotowa. Ale ogólnie z tego, co kojarzę z fabuły, jak grałam, to my jesteśmy chyba złodziejami.
Uuu, symulator złodzieja Poppy Playtime.
Tak, włamaliśmy się do fabryki i, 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 i teraz poniesiemy tego karę.
Aha, no dobra, tu mamy jakąś kasetę. W ogóle kto jeszcze używa kaset?
No ogólnie powinno się jakoś podnieść tą kasetę, bo tutaj masz telewizorek i powinno być e, film odnośnie tego właśnie, że jesteśmy złodziejami i że teraz trochę pożałujemy.
No dobra, czyli nie da rady tego odpalić. Ja w ogóle miałam taki telewizor. <laughs> To śmieszna historia jest. Miałam taki telewizor i ja przyłożyłam do ekranu taki magnes okrągły. No i zepsułam ten telewizor, bo nie wiedziałam, że nie można magnesu przykładać do telewizora.
Dobra, słuchaj, musisz tutaj wymyślić, jak przejść dalej.
Dinozaur Pimpuś tutaj jest, zobacz.
Dinozaur Pimpuś, la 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 la.
Dinozaur Pimpuś.
No to są w ogóle fajne plakaty. Tutaj jest kot.
Ui.
Zobacz.
Gdzie kotek jest?
Tutaj.
Kitku, jaki ładny!
Niebieski.
Ale ładny! On coś je, jakieś gumy kulki je. Yy, dobra, ja w ogóle moim widzom powiedziałam, że jeżeli zostawiam dziesięć tysięcy łapek w górę pod tym filmem, to zagram w prawdziwą, oryginalną wersję tej gry. Bo tutaj to jest wiadomo, jakaś za darmo, tania, nie wiadomo, czy można ją przejść, czy tu będzie straszyć, więc no, postarajcie się. <laughs>
No postarajcie się, ja chcę zobaczyć, jak Werka to przechodzi. Mam ci podpowiadać, czy próbujesz sama?
Ale to ja mogę tutaj coś podnieść, czy o co tu chodzi?
Nie, tutaj musisz...
Bo ja klikam.
Bo zobacz, tam jest korytarz, ten ciemny, i tam e, są takie kolorowe cztery...
No. No.
Musisz znaleźć, jakie kolory w jakiej kolejności nacisnąć, żeby dostać się do kolejnego tego pokoju. I masz do wyboru zielony, żółty, taki jakby turkusowy, czerwony, niebieski, fioletowy. I chyba jest tu dwa brązowe i różowe.
O, coś nacisnęłam.
Tak.
A jak źle nacisnę, to przegrywam?
Nie, to raczej po prostu nie przejdziesz, bo tam musisz zdobyć grabpaka.
Aha. No dobra, to okej, to wtedy szukam, ale skąd ja będę wiedziała, co nacisnąć? Tam będzie przy kolorze jakiś numerek?
Nie, tutaj w tym pokoju z kotem to jest tak dosyć ładnie pokazane. Chodź, chodź, chodź.
Okej, to ja już taka ślepa jestem i nie widziałam tego?
Ja też na początku nie wiedziałam, ja już wiem, na co patrzeć.
<laughs> A. No co, no jest. Żółty, czerwony, pomarańczowy, niebieski.
Nie patrz tylko na ziemię czy na ściany, patrz ogólnie po całym pokoju.
Ale tu będzie jakaś kolejność, czy nie?
Tak, tak.
Yy... Ogólnie po całym pokoju. No to jest jakaś ciuchcia na górze.
No i zobacz, jak masz ciuchcie i wagoniki.
A! Zielony, zielony, różowy, żółty, czerwony.
Różowy. Tak.
I to o to chodzi?
Tak. I w oryginalnej grze też tak samo jest.
To czekaj, bo ja muszę sobie za zapisać, bo ja... O Jezu, muszę zapisać, bo ja nie zapamiętam. Zielony, różowy, żółty i czerwony.
Żółty, czerwony.
Okej. Zapisałam, bo ja mam słabą pamięć. O nie, a ja już tam coś powciskałam, to się nie zgadza.
Tak. Eee, a można to jakoś anulować? Jest tu reset.
Jak nacisnę, cyk? Jest reset, dobra.
Masz, no.
Czyli tak, zielony, różowy. A który to różowy? Ten?
Ten chyba, no.
Różowy, żółty i czerwony.
I czerwony. Tak. No i powinny nam się drzwi otworzyć.
Cyk.
A, może Enter byśmy wcisnęły. O.
Jej! Jest! Nie, nie, nie. Jest, jest, udało się.
I tak, tu powinien być kolejny telewizor, ale go nie widzę.
Uh!
Patrz, tutaj coś masz ważnego.
Tutaj jest łapa minionka! Łapa minionka, zabójcy.
Tak, zaraz tą łapę sobie weźmiesz.
O, kod trzy dwa jeden. Okej, trzy dwa jeden. I gdzie ja mam go wpisać?
I bierz sobie tą łapę.
No, nie mogę.
Ja już...
Jak ją wziąć? O, mam!
Podskocz.
Mam łapę minionka! Halt! Stać!
Hello!
<laughs> To jest łapa, że musisz stać. Nie przejdziesz teraz. Dawaj piątkę sobie przybijemy, pa.
<laughs> No, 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 o.
Pyk! <laughs>
<laughs> No prawie. I później zdobędziesz drugą łapę, bo póki co... O, o.
Ale to wygląda, jakbyś miała taką rurę, kanalizację taką <laughs> jakąś.
No bo tu w oryginale powinna być kaseta, o co chodzi z tym grabpakiem.
Mhm.
No ale nie ma tutaj kasety. Ej, jak mamy stąd wyjść?
Okej. Jak wyjść? Nacisnąć zielony przycisk?
Dobra, ja nacisnęłam.
O nie, przejść po prostu.
Trzeba grabpaka zdjąć. I teraz możemy iść dalej.
Nie, ja przeszłam normalnie. Jej, idziemy dalej, tylko mi to przeszkadza, ogranicza mi widoczność trochę. Ja to zdejmuję. O, ej, to coś jest, tam coś jest. Ale nie, to nie jest nic strasznego.
Tak.
Co tu, co tu mamy? W ogóle to jest za ciemno, ja nic nie widzę. A, trzy, dwa, jeden.
Tak.
Trzeba wpisać trzy, dwa, Ej, nie mogę wcelować. Jeden i enter. Correct! No i super.
Tu było akurat trochę inaczej, bo ten grabpak, który zdobywasz w oryginale, on służy do tego, żeby między innymi też otwierać drzwi, ale no tutaj...
<gasps> Tam już jest! Ten zły, ale uśmiechnięty.
Tak, to jest nasz przyjaciel.
Czekaj, ja wyjmę tutaj moją rękę, żeby czasem się nie zbliżył. Słyszysz? Nie zbliżaj się, <laughs> bo mam rękę minionka.
Ale naprawdę ciemno tu strasznie.
Siema.
Ja nic nie widzę.
A mogę na niego wskoczyć? Oj, coś mi tu przeszkadza.
A czekaj. O!
Woohoo! O nie, to źle wygląda.
O!
<laughs>
<laughs> Czekaj, ja na niego wskoczę na barona.
Czekaj.
O! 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 Jestem na głowie!
Można? Dobra, idę do ciebie.
Widzisz?
<laughs> O nie!
A, zwaliłaś mnie! <laughs> Hello, widzisz mnie?
Hello. Nie, nie widzę. Stój! <laughs> Popycham cię do przodu moją ręką. Jezu, tu też ciemno.
I trzeba tu odpalić prąd.
Okej, to odpalam. A mam nadzieję, że mnie nie kopnie. No ała! W głowę mnie uderzyłaś.
Sorry!
No dobra, i tutaj light jeszcze muszę trzymać.
I odpalasz światło.
A tu jakaś kaczuszka jest. A nie, to nie jest kaczuszka. Nie, to kaczuszka, nie jest.
To jest... E, Boże, jak ona ma na imię, to będzie w drugiej części.
Aha, to jest to podobne... Nie, to kaczka, patrz, jest. Czy to nie jest?
To będzie taki jak Huggy, tylko że różowy. Jego, e, nie wiem, koleżanka, dziewczyna, nie wiem, ciężko.
Ej, alarm jest! Alarm! Tu się pali, że jest alarm.
<gasps> Zwaliłam coś!
Uciekamy. I co teraz?
Patrz, patrz, patrz. Ui!
<laughs>
Widać nie było potrzebne, dobra. I teraz możemy wrócić.
Patrz, gdzie jestem. Oj, już nie.
Gdzie jesteś?
<laughs> Nieważne. Nieważne.
Jaka aureola nad głową.
Aleluja. Nie wiem, czy ja dam radę to sama przejść, nie? W tą oryginalną wersję. Ja jestem taka cienka trochę w zagadki. O, tu coś jest.
Powiem ci szczerze, że nie jest za dużo tych zagadek. Tak, tutaj jest tylko tak po prostu przyklejone, bo w oryginale tu się jego ręka pojawia.
O, otworzyłam drzwi. Otworzyłam drzwi. Tutaj jego ręka, o.
O, wow, wow, wow.
Ej, tu woda jakaś rozlana jest. Chyba że to nie woda, tylko farba. Halt!
Albo namalowana ta jego ręka.
Halt! Taka długa? To co to Slenderman jakiś jest?
No, on ma takie, wiesz, idealne rączki do przytulania.
A czy tutaj coś jest? A może to trzeba... Nie. Ła! Gdzieś mnie wciągnęło!
<laughs> Ja widziałam, jak szybko cię tak siu.
<laughs>
Teraz właśnie doszłyśmy do fabryki przyjaciół, bo w oryginale masz taki szyld, żeby stworzyć swojego własnego przyjaciela. I teraz pytanie, co mamy zrobić?
E, znaleźć przyjaciela.
Eee, u góry nie. Ej, ej, a weź zobacz, co tam jest.
Tutaj, tu chodźmy. No idę, idę. Ale to mi nic nie wyskoczy na twarz?
Nie, nie powinno.
Tak! Ja ci chciałam Robuxy kupić za to, że ze mną zagrałaś, żeby, żebyś sobie postać zrobiła. Nie kupię ci już Robuxów, nie kupię ci.
<laughs>
Ja, jak się wystraszyłam.
Uciekam!
Okej.
Uciekam!
Jestem na początku zupełnie i próbuję dojść do ciebie.
To ja go będę kiwała cały czas.
Dobra, jestem. O, widzę! Widzę. Dobra, to ja tutaj zostaję w sumie. A, dobra, gdzie mamy teraz iść?
Mam za karę.
Czekaj, a ty tam jesteś? Ganiasz się z nim?
Tak, tak, biegnę do ciebie, biegnę do ciebie i pokażę ci, gdzie powinnyśmy uciekać.
Ganiasz się. Do góry?
Nie, nie, tam widzisz takie czerwone światełko?
Yy, nie.
Chodź, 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 chodź.
Czekaj, bo ja się boję, ja nie chcę sama.
A, i kolejne karne kółeczko.
O, teraz już widzę to czerwone światełko, no. Dobra.
No, no to tutaj.
Ja idę w, ja idę w bezpiecznej odległości, bo ja się boję. Ła, teraz mnie goni, nie! Nie, Klaudia, poczekaj.
Chodź tu! Chodź tu!
Biegnę, biegnę, biegnę.
Chodź tu! Zostaw ją!
No biegnę.
Dobra, dobra, wbiegamy, wbiegamy.
Dobra.
I tu teoretycznie nie powinien móc wejść.
Ła, goni nas! Tak? <laughs> Haha, i co gościu teraz? Łyso? Ej, ej, tam za ciemno jest, to idź pierwsza, bo ja się boję. Ej, coraz ciemniej się robi.
Ja ślepa jestem, to jest ten problem. I musimy teraz dojść do takiej fabryki jakby wielkiej z kwiatem.
Okej, o ile tam dojdziemy, bo pamiętaj, że to darmowa wersja.
Dobra. Są jakieś schody?
No, są. Ej, tam żółta lampka jest!
Chyba idziemy dobrze.
Żółta lampka. Tak? To już ten kwiatek? Żółty?
Nie! Będziesz widziała ten kwiatek. O ile w tej wersji jest, to będziesz wiedziała, o którym kwiatku mówię.
Mhm.
Taki wielki, czerwony przy drzwiach. W sensie, no dookoła drzwi. Jaki labirynt.
Wow!
O! Jestem! Tylko uważaj, nie spadnij z mapy.
O matko.
O! No i...
Czemu? Ej, prawie mnie zepchnęłaś.
No właśnie mnie też.
Jeja.
I ogólnie tu powinno to trochę inaczej wyglądać, ale okej.
Dobra, to idźmy po... Ej, tu strasznie jakoś dziwnie się idzie.
No? Tak przechylacie, nie?
Mhm. Pijana! <laughs>
Ło, symulator. Patrz.
O, jest coś! To to?
Tak, to jest ten kwiateł.
Ten kwiatek? A to jest mak.
Wiesz co? W oryginalnej wersji wyglądał trochę gorzej.
<laughs> To nie pytam jak. O, jak ładnie tutaj jest.
Tak, i wchodzimy sobie do domku.
Jej. Tego, tego huggy wuggy?
Nie, tutaj będzie Poppy.
Wow! Poppy, a, czyli ta taka laleczka jakby, taka dziewczynka.
Tak. Tak, dokładnie tak.
Okej.
O, i patrz, i widzisz te drzwi?
Tak, ale ja ich nie otwieram, ty otwórz.
Nie można ich otworzyć, ale ponoć, jak widziałam na trailerze, to właśnie tam będzie akcja drugiego chaptera.
Ej, jak nie? Ty, czekaj, czekaj, ja coś ruszyłam. Poczekaj.
Wera, przedprogramowo odkryłaś drugi chapter?
Nie wiem, ale przed chwilą mi się ten, poruszyły te... Uje! Nie strasz mnie, Jezu!
Grapak!
Ale naprawdę przed chwilą, ten, przez sekundę mi się wydawało, że się otwierają te drzwi.
No to prawie odkryłaś chapter dwa, widzisz? Byłabyś pierwszą, która to nagrała.
No dobra, nie, tu nic nie ma, ale naprawdę wydaje mi się, że się poruszyło coś, no, albo coś mi się ze wzrokiem dzieje. <laughs> Ej, tam coś jest.
Tak, i tutaj jest laleczka. Y... Ona tu jest taka w miarę wesoła. No i w sumie gra się kończy w tym momencie, bo musimy ją jeszcze tylko wypuścić.
Trochę jak Annabelle. Tutaj? A jak ją wypuścić? A to musisz ręką chyba uderzyć to.
Myślisz?
No, uderz ją tą ręką. Nie?
Nie. A więc to już koniec. Nie ma już nic.
Nie ma już nic.
Jesteśmy wolni.
Jesteśmy wolne. I możemy iść do ciebie na odcinek.
A!
Za pół godziny wbijajcie do Milusi Klaudusi na odcinek. Zagramy tam w Hide and Seek. W taką trochę inną wersję.
Zapraszam!
No, a na razie to wszystko u mnie i widzimy się w kolejnych odcinkach. Pa, pa!